We wnętrzu chmury widzę żar. Hello. 24 grudnia. Mam tu okazję popatrzeć w słonko, a przy okazji patrzenia w słońce, które odżywia naszą szyszynkę i pozwala dostrzegać większą głębię, postrzegać większą głębię rzeczywistości. Chciałem Wam życzyć miłych i spokojnych świąt. 365 dni w roku. Pamiętajcie, że każdy dzień to święto, każda godzina to święto, każda minuta to święto, a każda sekunda to celebracja tego święta. Celebracja nie zakłada tańców, swawoli, konfetti i tak dalej. Jest to pewna płaszczyzna celebracji, która oczywiście ma swoje miejsce. Natomiast nie jest wymagana, jeżeli chodzi, ponieważ celebracja to uważność swoista, to bycie świadomym tego, że istniejesz. Czyli taka wewnętrzna celebracja, czyli takie rozkosz odczuwania własnego istnienia, w którym pojawiają się oczywiście inne istnienia. Jeżeli możesz to odczuwać, to prawdopodobnie nie skrzywdziłbyś nigdy żadnej innej istoty. Wykreślcie słowo prawdopodobnie z poprzedniego zdania. Jeżeli odczuwasz swoje istnienie, wiesz, jak wartościowe i jak święte jest to istnienie.
Dlatego nie jesteś w stanie skrzywdzić, a co więcej zabić <laughs> inną istotę. Więc pamiętajmy, że święta to każda sekunda doceniania istnienia. A twoje istnienie jest tak samo ważne i tak samo boskie, jak istnienie każdej innej istoty żywej. Chodzi o istoty żywe. Pamiętaj o szanowaniu ich. Zwróć uwagę, że w polskiej tradycji, czy w ogóle w tradycji chrześcijańskiej, święta to czas. Tam w ogóle fajne słońce. Święta to jest czas, podczas którego bierze się żywą istotę, jaką jest karp, przytrzymuje się ją na stole i młotkiem albo trzonkiem do momentu, aż totalnie straci świadomość i umrze. I później wszyscy jedzą jej martwe zwłoki. Taka jakby ktoś zapomniał, że właśnie tak ten proceder wygląda. Oprócz tego prawdopodobnie na stole świątecznym znajdą się również zmielone, przyprawione i pokrojone w plastry zwłoki innych istot. Nazywamy to wędlinami, które swoją drogą są, proszę Państwa, jednymi z głównych przyczyn nowotworów. Dlaczego? Już Państwu mówię. Dlatego, że wędliny kupujecie, czy ktoś kupuje, kto jeszcze operuje w starym systemie świadomości, kupuje się wędliny w tym systemie na wagę najczęściej. A proszę mi powiedzieć, kto kiedykolwiek przeczytał skład wędliny, która jest do sprzedaży na wagę? Ja wam powiem kto. Ja ostatnio to przeczytałem, bo muszę pochwalić ten sklep. Rzeźnik po drugiej stronie ulicy wystawił na etykietkach składy wędlin. Ja to pierwszy raz w życiu widziałem, to było jakiś miesiąc temu, czy 2 miesiące może, nie wiem. I porobiłem zdjęcia. I składy tych wędlin wyglądają jak rozszerzona tablica Mendelejewa ze wskazaniem na środki, które są typowo rakotwórcze, toksyczne i obliczone na to, żeby wędlina wyglądała ładnie i nie rozkładała się po 3 dniach, tak jak rozkłada się mięso w naturze, tylko po dniach, na przykład po 5 tygodniach czy 6.
Smacznego. <laughs> Zatem życzę. To taka mała wstaweczka. Mam nadzieję, że komukolwiek zapali się troszeczkę, rozjaśni pewien obszar świadomości na ten aspekt. Ja natomiast, ponieważ boli mnie już ręka, chciałem pożyczyć wszystkim tradycyjnie miłych i spokojnych świąt. Obchodzę te święta, ponieważ jest to pewna tradycja, pewien obyczaj, może o tak bym powiedział. Wszyscy to robią. No, taki komentarz nie brzmi zbyt, że tak powiem, zbyt smacznie, bo robić coś, co robią wszyscy, jest po prostu żałosne. Tylko dlatego, że robią to wszyscy. Natomiast ja robię to dla przyjemności. Jest pewna stworzona atmosfera, jest pewien symbol, jest pewna data, jest pewna atmosfera, są pewne zwyczaje typu prezenty, typu choinka, typu potrawy, 12 potraw. Podoba mi się całe założenie takich i okres, w którym życzymy sobie dobrze i tak dalej. Mi się to po prostu bardzo podoba. Na to wychodzi. I tym samym chciałem również Wam życzyć wszystkiego dobrego, wszystkiego cudownego, wszystkiego słonecznego. W ogóle to nagranie powstaje podczas patrzenia w słońce i nie omieszkam tu wspomnieć o tej wspaniałej praktyce. Zajrzyjcie sobie na patrzenie w słońce. Słoneczny krąg, grupa jest, mamy ponad 550 osób na tej grupie. Umieszczamy tam zdjęcia, filmy i artykuły. Wszystko odnośnie słońca. Co prawda zima nas nie rozpieszcza, więc troszeczkę grupa jest mniej aktywna, ale w lato jest fajna zabawa, bo ludzie przysyłają zdjęcia z całego świata tak naprawdę. Z Australii też mieliśmy zdjęcie, z Holandii, bodajże z Peru, no i głównie z Polski podczas patrzenia w słońce, więc ja sobie też pstryknę, cyknę fotkę, która będzie na słonecznym kręgu, w człowieniu. A ponieważ to są święta, pozdrowienia od Vincenta dla całej gawiedzi internetowo-YouTube'owej ludziska. W 2015 był naprawdę udany, w 2016 pokażę, zobaczycie co to będzie w ogóle. 2015 to było przecieranie szlaków. Teraz dopiero się zabawimy i to wam obiecuję. Już się powoli zaczyna. Pozdrawiam serdecznie. Wesołego aleluja. Serducho, duchowość, Matka Ziemia, człowieku. Lecimy z kosmosem. Peace out, Vincent, człowieku, wesołych świąt!